Cześć, witam Was serdecznie. No dziś przygotowałam dla Was historię z książki Marshalla Rosenberga Porozumienie bez przemocy. Marshall Rosenberg prowadził kiedyś warsztat, na którym opowiadał, jak trudno jest ujawniać nam nasze potrzeby. Że szczególnie właśnie kobiety mają z tym problem. Niektóre uczestniczki dzieliły się tym, jaka to jest dla nich trudność. W pewnym momencie matka Marshalla Rosenberga wyszła nagle z tego pokoju, wróciła po jakimś czasie i taka była blada. Zapytał ją, czy się dobrze czuje. Odpowiedziała, że tak, ale właśnie uświadomiła sobie coś, co trudno przyjąć do wiadomości. Chodziło o to, że przez 36 lat zarzucała swojemu mężowi, że nie zaspokaja jej potrzeb. A tymczasem właśnie <laughs> zrozumiała, że tak naprawdę nigdy nie powiedziała mu, czego potrzebuje. I rzeczywiście Rosenberg potwierdził, że nie przypomina sobie, żeby właśnie matka wprost powiedziała mu to, natomiast często właśnie rzucała jakieś właśnie aluzje i mówi, że jakieś takie, robiła takie akrobatyki. <laughs> Czyli chyba chodzi o to, że chciała, żeby się jakoś domyślił, <laughs> czego chce. Zaczęli się zastanawiać, jaka jest tego przyczyna. Okazało się, że matka Rosenberga wychowała się w ubogiej rodzinie i ilekroć czegoś właśnie o coś prosiła, to jej rodzeństwo reagowało tak, no jak to? Jak możesz o to prosić? Przecież jesteśmy biedni. No i właśnie dawali jej do zrozumienia, że to jest właśnie z jej strony przejaw egoizmu, kiedy o coś prosiła. Miała też miejsce taka sytuacja, że siostra matki Marshalla Rosenberga była operowana na wyrostek i po operacji dostała od jednej z sióstr taką ładną torebkę wyszywaną koralikami. I ta torebka bardzo spodobała się właśnie matce Marshalla Rosenberga. No i ona zapragnęła też taką torebkę dostać, ale wiedziała, że nie może o to poprosić, bo nie spodziewała się, żeby to właśnie spotkało się z pozytywną odpowiedzią. Dlatego zaczęła symulować chorobę. Udawała, że boli ją bok. Zbadał ją kilku lekarzy. Nie znaleźli przyczyny tego bólu, o którym ona mówiła. Jednak ją zoperowali.
Operacja wiązała się z bólem, ale jej marzenie się spełniło i rzeczywiście po operacji też dostała taką wymarzoną torebkę. Niestety jej radość nie trwała długo, bo do jej pokoju po operacji w szpitalu przyszły dwie pielęgniarki. Jedna właśnie dała jej termometr, włożyła jej termometr do buzi, żeby zmierzyć temperaturę. Ona w tym czasie podniosła tą torebkę i próbowała coś powiedzieć, ale ponieważ miała termometr w ustach, no to wydała jakiś taki dźwięk niezrozumiały, jakiś pomruk. A w tym czasie ta druga pielęgniarka zareagowała w ten sposób. O, to dla mnie? Dziękuję. I zabrała tą torebkę. Wzięła tą torebkę. No, ona była w takim szoku, że <laughs> nie zdołała w ogóle powiedzieć, <laughs> że to nie o to jej chodziło. Że ona nie chciała jej tej torebki podarować. No więc taka przykra historia. I właśnie te takie negatywne doświadczenia z dzieciństwa w związku z wyrażaniem swoich potrzeb oczywiście rzutowały na jej dorosłe życie i w małżeństwie też właśnie nie potrafiła wyrażać swoich potrzeb. Jasno. Marshall Rosenberg mówi, że no, samo wyrażanie właśnie naszych potrzeb, no to jest problem, ale też, że niektórzy właśnie wyrażają swoje potrzeby, ale robią to w takiej formie, która z góry jest skazana na niepowodzenie. Mianowicie podaję taki przykład, że czasem właśnie, albo nawet często tak się dzieje, że kobieta na przykład w małżeństwie, kobieta właśnie po całym dniu pracy, zmęczona, chciałaby odpocząć i nie potrafi tak tego powiedzieć tak wprost, ze spokojem, jakby to była jakaś oczywista, oczywista potrzeba. Tylko właśnie jakoś to próbuje uzasadniać, mówi to jeszcze takim tonem <laughs> nieprzyjemnym, takim jęczącym trochę. Mianowicie tak, zamiast powiedzieć jestem zmęczona, po całym dniu chcę odpocząć, to mówi: ja to zrobiłam, tam to zrobiłam i to, i to, i to, i śmo, i owo. <laughs> Chciałabym wreszcie odpocząć. <laughs> I jak facet słyszy taki komunikat, no to rodzi się w nim opór i mówi nie. A jak kobieta słyszy nie w takiej sytuacji, to często dochodzi do wniosku, a może to nie jest takie ważne, ta jej potrzeba. I właśnie a Rosenberg mówi, że mniej więcej coś takiego, tak z pamięci mówię teraz, więc nie będzie to dokładny cytat. Jeżeli dla nas samych Jeżeli my nie przywiążemy dostatecznej wagi do naszych potrzeb, to tym bardziej nie zrobią tego inni. Więc tak to wygląda. I mówi też, że mówi, dlaczego właśnie kobiety mają większy problem z jasnym właśnie wyrażaniem swoich potrzeb i w ogóle dbaniem o swoje potrzeby, że wynika to z wychowania, bo w naszej kulturze właśnie jest zakorzeniony taki wzór kobiety, która się o wszystkich troszczy, dba o wszystkich, tak zaspokaja potrzeby innych ludzi, ale już niekoniecznie swoje. A to jest ważne, bo jak nie zadbamy też o te swoje potrzeby, no to skąd będziemy mieli siłę, żeby dawać innym. I myślę w ogóle, że niektórzy w ogóle nawet nie wiedzą, jakie są ich potrzeby. A jak wiedzą, no to często taki błąd popełniają, że nie mówią wprost o tym, a jak mówią, no to właśnie tak w jakiejś takiej <laughs> formie nieodpowiedniej. No właśnie. Dla mnie w tej całej historii, w tym wszystkim, co mówi Rosenberg, ja największą uwagę zwróciłam na tą formę, w jakiej komunikujemy swoje potrzeby. To dla mnie też było właśnie takie odkrywcze. Mam nadzieję, że wy też coś <laughs> ciekawego tutaj właśnie zauważyliście. <laughs> To na razie. Do zobaczenia.